Dzień dobry, sondaż prezydencki. Na kogo pani pójdzie zagłosować w drugiej turze wyborów prezydenckich?
No oczywiście, że na Nawrockiego.
Dziękuję, dziękuję za jasną odpowiedź.
Idiotów to już nie ma absolutnie sensu.
O obecnym rządzie pani mówi.
Oczywiście, że oni się nie potopili w tym szambie w Warszawie, co płynęło do, do Wisły.
Rozumiem. Czajka.
Ma pani rację.
Czajka. Pa, czy pani też idzie?
Nie potopili, nie, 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 nie.
Pani idzie na Nawrockiego?
Na Nawrockiego.
Karol Nawrocki.
Oczywiście, panie, to już to się nie, niepoważnie, żeby głosował na tych idiotów.
Jeden dzień kłamie i drugi kłamie.
No, dziękuję, dziękuję za...
I jeszcze, jeszcze mówią, że, że, że nie kłamią, że prawdę mówią. No to już jest obłęd. Nie można patrzeć, dosłownie. I ja bynajmniej mam swoje lata i ja nie mogę patrzeć na, na to, co mówią w ogóle i, i słuchać tego wszystkiego.
Dobrze, dobrze. Czyli jest pani zmotywowanym wyborcą, idzie pani w niedzie- w niedzielę za tydzień.
Oczywiście nie mogę iść, to wie pan co? Z rowerem idę. A mam blisko, jak stąd do tego bloku mam. Na głosowanie, ale nie mogę chodzić, bo mnie boli kręgosłup. I dlatego biorę rower i idę, stawiam rower, y, głosuję i wychodzę.
Super, super. Dziękuję, dziękuję za odpowiedź.
Oby tylko Bozia dała, żeby, żeby wygrał.
Dziękuję.
Bo to jest